Interesuje nas Nuform. Zostawcie całą resztę. Pozbądźcie się go, a potem bierzcie, ile uniesiecie.
Co ty robisz? Destabilizuję Nuform.
Patty! Zajmijcie go.
Zniszczył ciężarówkę!
Miles, widziałem wybuch. Jesteś cały?
Nic mi nie jest, ale... Widziałeś? Tinkerer to Phin!
O mój Boże.
Widzieliśmy się dzisiaj! Gdybym... Gdybym wcześniej się domyślił!
To nie twoja wina, stary.
Tak się cieszyłem, że ją widzę, że nie zwracałem uwagi. Muszę zwracać uwagę!
Nie ma Nuformu! Zniszczcie to!
Most się rozpada! Muszę coś zrobić!
Ta eksplozja to twoja wina! Nie planowaliśmy tego!
Dalej, spróbuj! Ludzie są tam uwięzieni! Muszę jak najszybciej pomóc tym ludziom!
Nie, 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 nie! Muszę zabrać ludzi z mostu, zanim się zawali!
Jak mamy przejść?
Ogień! Autobus! Wszyscy wysiadać! Spokojnie, trzymam was! Nie! Dziękuję. O rany.
Ci ludzie są w potrzasku!
Mam pomysł! Musi być stabilnie. Okej, okej, okej! Muszą po czymś przejść. O nie, nie, nie! Zatrzymam to! Jeszcze tylko kawałek!
Spidermanie! Dziękuję!
To wszystko ja. Moje moce.
Ja go wysadziłem.
Wszyscy bezpieczni. Po wybuchu most zaczął się...
Jest tu ten drugi Spider-Man. Czekam na wytyczne.
Co się dzieje?
Nie mam pojęcia.
Tak jest.
Nie! Nie jestem wrogiem!
Co wy robicie?
Ty! Tak, ty!
Ocalił nas!
Ej, zostawcie go! To jeszcze dzieciak!
Nagrywam to! Zostawcie go!
Puśćcie go!
Masz schować ten telefon!
Miałeś schować ten telefon!
No już!
Ej, weź ją zostaw spokój!
Wynocha! Nie będę powtarzał!
Ocaliłem ich!
Co jest? Gdzie on jest?
Czy spadł?
Zepchnęli go?
Co się z nim stało? Czy przypadkiem Roxxon nie miał służyć miastu? Chcieli mnie zastrzelić! W ogóle mnie nie słuchali!
Nic ci nie jest?
Nie wiem.
Jest z nami dzisiaj Simon Krieger. Rozmawiamy o zniszczeniu mostu Braithwaite. Na, naprawdę chcę być po stronie nowego Spidermana, ale ta, ta jego bioelektryczność zniszczyła własność Roxxon.
Chcesz śniadanie?
No, no i zniszczyła most.
Co oni bredzą?
Roxxon już prawie pokonał Underground, kiedy...
Nie tak było.
Finto Tinkerer. Ukradła Nuform. Nie wiem czemu. I to przeze mnie zawalił się most.
Nie przez ciebie.
Lecę do sztabu wyborczego. Kupić wam coś przy okazji? Mogę pójść po dulce de coco.
Myślałem, że dasz sobie spokój.
Niby dlaczego? Miałam walczyć o swój dom. I będę.
Mogłaś... Mogłaś zginąć.
Nasza rodzina się nie poddaje. Przecież wiesz.
Mamo, dulce de coco może być. Jeśli to nie problem.
Żaden problem.
Gdy otrzymałem moc, myślałem, że będę mógł wszystko naprawić. Robić wszystko to, co Spider-Man.
Zawsze jak mówisz Spider-Man, masz na myśli tamtego. Ty jesteś Spider-Manem. I naprawisz to. Po swojemu.
Here we go. Found my position, let's hit the road. Came along, now my people here with me, I'm in my zone. Been around the block a time or two. I tell you where to go, I tell you how to move. I got longitude and latitudes. Keep it moving, that's my attitude. Looking back, I know they probably doubt me. Now the city on my back, I wear it proudly. I took the message and sent it, felt like I was born for this minute. This is my time. I'm seizing the moment, cause I gotta go for the time's gone. Ain't scared of the dark, cause I'm bringing the light when the night's long. I shine on. See it coming, I don't need a sign. This the moment I'ma make it mine. This is my time. My time, my time now. My time, my time. My time, my time.
Co tam, Nowy Jorku?
Hej stary, sytuacja robi się poważna, co? Ludzie jeszcze bardziej potrzebują teraz naszej aplikacji.
Trzeba wymyślić krótszą nazwę. Dobre apki mają jednowyrazowe.
Miles! W końcu się dodzwoniłem.
O, e, hej, Pete, co słychać?
Widziałem wiadomości. Były po symkariańsku, więc albo eksplodował most, albo bajgiel został odkażony, co nie miało sensu w tym kontekście. W każdym razie przeglądam loty. Mogę wrócić jutro wieczorem.
Nie, przestań. Jest okej. Udało mi się odkryć, kto za tym stał i już nic takiego się nie wydarzy. Obiecuję.
Dobra, ufam ci. Ale jeśli trzeba, wrócę pierwszym samolotem. A jak nie, to widzimy się za kilka tygodni, okej?
Tak, jasne. Dzięki. I powodzenia z symkariańskim.
Okay? Dlaczego jest siedem różnych słów na łazienkę?